Kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zagrać klawisz H, A i G. Są to bardzo proste według mnie klawisze, więc bardzo szybko załapiecie, jeżeli potrzebujecie pomocy. Więc nie będę już gadała, więc zacznę. Klawisz H to jest jeden, naciskamy tutaj jeden przycisk, z tyłu też jeden. Więc bardzo prosty. Zagram Wam dźwięk. Właśnie taki brzmi klawisz H. Klawisz A to jest, dokładamy jeden palec i wychodzi nam taki dźwięk. Więc bardzo proste klawisze. Łapiemy właśnie te dwa. O. No i klawisz G. Dokładamy znowu jeden palec. Wychodzi nam taki dźwięk. A więc zagram Wam teraz tak cały klawisz. To jest H, A, G. H, A, G. Myślę, że szybko załapiecie, bo to są bardzo łatwe klawisze. Pokażę Wam jeszcze z bliska, żebyście widzieli, jak to wygląda. Więc tak, jak jest klawisz H, to tutaj naciskamy ten, przytrzymujemy i jednocześnie tutaj. I gramy go. Wychodzi nam właśnie taki klawisz, znaczy taki dźwięk. Więc naciskamy jedną dziurkę tutaj i jedną dziurkę z tyłu. I gramy. Klawisz A to jest, przytrzymujemy dwa palce i gramy. Jest to taki dźwięk. A klawisz G to jest po prostu trzy palce kładziemy na tym i jeden od tyłu i gramy. O. Tak jest klawisz G. Więc tak, to jest klawisz H, A i G. H, A i G. H, A i G. Myślę, że bardzo Wam pomogłam i że te nuty, co Wam właśnie pokazałam, czyli klawisz H, A i G, będą Wam potrzebne w zagraniu innych piosenek. I jeżeli Wam się spodobał filmik, nie zapomnijcie dać łapki w górę, suba, miłego komentarza, udostępnienia innym znajomym. No i chyba byłoby to na tyle. Pa, pa! Do następnego odcinku z fletem!